Siema, cześć wszystkim. Słuchajcie, siedemnastego organizujemy trzecią już edycję naszego wbiegania w gaciach na Śnieżkę. siedemnastego grudnia biegniemy. Ja jeszcze pozdrawiam póki co z gorącej Teneryfy, chociaż jak widać dzisiaj, dzisiaj deszczowo, ale to dlatego, że jestem wysoko w górach na rowerze. W każdym bądź razie e, zapraszam wszystkich chętnych, żeby się kontaktowali ze mną e, na privie. Mamy na dzień dzisiejszy dwunastoosobową ekipę, może nie wszyscy dotrą, ale no jest mega fan, tak? Gacie krótkie e, i heja na samą górę, na sam szczyt. W, przy czym od razu nawet tych najbardziej zagorzałych zapaleńców przestrzegam przed tym, że jeżeli nie jesteś przygotowany, przygotowana, bo kobiety też z nami startują e, pod kątem tlenowym i biegowym, to daj sobie spokój, lub nie jest, nie jest się kompletnie przygotowany pod kątem zimna, to też proponuję, żeby dać sobie spokój. W tamtym roku, mimo długiego, długiego morsowania i super przygotowania pod kątem zimna, pogubiłem raki, mało nie spadłem u góry, trzymałem się ledwo co kurczowo łańcucha, ręce poprzymarzały, dramatycznie było ciężko, mega wiatr, mega mróz, w tym roku raczej łatwiej nie będzie, więc z jednej strony zachęcam, z drugiej strony ostrzegam, chętnych zapraszamy siedemnastego.
Trening czyni mistrza, podnieś moc ze zgliszcza, strach wyniszcza, jak żywioł w kataklizmach. Tylko spokój ducha, człowieka oczyszcza, to nie twarde i nie woda. Ta energia czysta, wycisk na treningach, wycisk na sparingach, tak charyzma śmiga do góry jak winda i się nie zatrzyma.